Poza tym druga rzecz, o tożsamość waszej partii. Mówi pan tutaj o prawicy, ale jednocześnie mówi pan, że jest pan przeciw temu obowiązkowym ubezpieczeniom społecznym, nie przeciwko zniesieniu obowiązku ubezpieczeń społecznych, tak? Przecież to obowiązek ubezpieczeń społecznych to jest program lewicowy. Tak? Pan mówi jak Leszek Miller, prawda? Prawica jest za tym, żeby żadnego obowiązku płacenia składek emerytalnych nie było. Żeby każdy mógł sobie robić z pieniędzmi to, co chce i to, co uważa. Bo pan słusznie tam powiedział, przecież każdy wie lepiej, co zrobić z własnymi pieniędzmi. Ci, co są mądrzy, odkładają sobie na emeryturę. I koniec.
Jeszcze raz na spokojnie powiem Państwu, odwołam się do waszej Państwa nie wykształcenia i wiedzy, ani programów lewicowych czy prawicowych, tylko do Państwa doświadczenia życiowego. Jeszcze raz powtarzam, gdyby dzisiaj 12 milionom ludzi, tak jak Pan mówi, dać od pierwszego do ręki te pieniądze, nie masz 2,5, tylko masz 4 i martw się o swoją emeryturę, o służbę zdrowia, niech wezmą ludzie sprawę w swoje ręce. Pan w to wierzy, ja w to nie wierzę. Uważam, że ludzie, jak to ludzie, wie pan, to trochę wygląda na siłę, ale to po prostu część ubezpieczy, część trochę, inna żona powie: Zbyszek, jak się odkujemy, to się ubezpieczymy. Tak będzie i tak jak ktoś powiedział na sali, będzie cała ogromna grupa kloszardów, biedaków, nieubezpieczonych ludzi. To pan proponuje. A powiem jeszcze jedno, a gdzie w Europie, proszę pana, a gdzie w Europie jest tak, jak pan mówi, co? Socjaliści rządzą w Wielkiej Brytanii?
Dlatego Europa bankrutuje.
Więc wszędzie jest, proszę pana, to ubezpieczenie. Ja wierzę, że mądrzy ludzie z wyobraźnią, młodzi, bogaci, którzy mają duże, oni nawet teraz się ubezpieczają, bo mają za co. Ale ludzie, którzy nie mają co do gara włożyć, nie mają za wakacje wyjechać, nie mają co się leczyć, te pieniądze, które teraz muszą dawać na ten ZUS, nieszczęsny, fatalny, drogi, na te OFE, te pieniądze ludzie po prostu przejedzą. Może są nieroztropni, ale tacy są. I ja z tymi ludźmi mam kontakt, a pan trochę odleciał i chyba jest z UPR-u albo z Gazety Wyborczej. Po prostu tu się różnimy. Przepraszam.